Wizytówki, ulotki, plakaty, banery, pieczątki, gadżety reklamowe. Druk, ksero, oprawy prac, skanowanie, laminowanie, faks V H S na D V D, kafejka internetowa. To wszystko w jednym miejscu. Cyberkultura, ulica Barlickiego czternaście, Kutno.
Aquapark Kutno, wodne atrakcje w zasięgu ręki, basen rekreacyjny, rozgrzewkowy, sportowy oraz brodzik dla dzieci. Rury, zjeżdżalnie, masaże wodne, sauny i solaria. Squash, kręgle fitness. Aquapark Kutno. Do zobaczenia. w w w kropka aquapark kutno kropka com.
Szanowni Państwo, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja nazywam się Michał Komorowski, jestem wróżbitą tutaj w Kutnie. Jeżeli macie pytania, które nurtują Was i szukacie na nie odpowiedzi, to zapraszam Was do skorzystania z moich usług. Ja zajmuję się tarotem, zajmuję się numerologią i postaram się z całego serca odpowiedzieć na Wasze pytania.
Tradycyjne materiały czy Termano?
Mamy zwycięzcę.
Termano. Super docieplenie polskiego domu.
Jest już nowy numer gazety lokalnej w numerze Niezabudka kontra matka, walka dorosłych, cierpienie niepełnosprawnego. Narkotykowy baron zatrzymany. Szczęśliwa trzynastka, Polfarmex wygrywa w Koszalinie. Do tego największa kutnowska giełda pracy, autogiełda, dodatek sportowy oraz program telewizyjny w prezencie. Gazeta lokalna, blisko Twoich spraw, cena złoty dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dzień dobry, Paweł Albiniak. Dziś mamy czwartek dziewiątego lutego, a imieniny obchodzą Jakub, Marian i Pelagia. Dziś jest Międzynarodowy Dzień Pizzy, która jest jednym z najpopularniejszych dań. Pochodzi z Włoch i to właśnie Włosi w mieście Massa w Toskanii w dwa tysiące dwunastym roku upiekli pizzę o długości tysiąc sto siedemdziesiąt dwa metrów. Zaczynamy wiadomości dnia. czwartego marca o godzinie osiemnastej w Centrum Teatru Muzyki i Tańca odbędzie się spektakl Gołoleć według Jeremiego Przybory i Jerzego Wasowskiego w reżyserii Piotra Kosewskiego, a na scenie pojawi się zespół aktorów z Teatru na Plaży z Sopotu. W styczniu w kutnowskim szpitalu padł niezaprzeczalny rekord. W ubiegłym miesiącu na szpitalnej porodówce na świat przyszło aż siedemdziesiąt troje niemowląt. W porównaniu ze styczniem ubiegłego roku to aż o dwadzieścia troje dzieci więcej. Uciążliwe kocie łby znikną raz na zawsze z ulicy Kochanowskiego. Rozstrzygnięto właśnie przetarg na remont jej drugiej części, od ulicy pierwszego Maja do ulicy Sienkiewicza wraz z budową kanalizacji deszczowej. Umowa będzie podpisana w przyszłym tygodniu, a prace powinny potrwać około czterech miesięcy. Termin ich zakończenia wyznaczony jest do trzydziestego czerwca bieżącego roku. Podczas nadzwyczajnej sesji w powiecie radni przegłosowali zmiany w sieci szkół powiatowych wynikające z wprowadzonej przez rząd reformy edukacji.
Na wczorajszej sesji Rady Powiatu rajcy przyjęli uchwałę dotyczącą dostosowania sieci szkół ponadgimnazjalnych i specjalnych powiatu kutnowskiego do nowego ustroju szkolnego oraz ustalenia sieci szkół ponadpodstawowych i specjalnych. Projekt uchwały krótko omówił członek zarządu powiatu Artur Gierula.
Zmiany, które będą następowały, wiążą się przede wszystkim z tym, że od pierwszego września dwa tysiące siedemnastego roku nie mamy już naboru do pierwszych klas gimnazjum, natomiast mamy szkoły podstawowe, które przekształcane są z, ze szkół sześcioletnich w ośmioletnie.
Od pierwszego września dwa tysiące siedemnastego roku zasadnicze szkoły zawodowe zmienią się w szkoły branżowe.
Branżowa szkoła pierwszego stopnia numer jeden w Kutnie z klasami zasadniczej szkoły zawodowej numer jeden, ponieważ Do trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku będą funkcjonowały klasy drugie i trzecie zasadniczej szkoły zawodowej. Natomiast nabór nie będzie się już do tych szkół, e, zawo-, zasadniczych szkół zawodowych odbywał, ponieważ będą uczniowie przyjmowani do szkół branżowych. I to jest ta zasadnicza, zasadnicza różnica. I, i jeśli Państwo pozwolą, przejdźmy do paragrafu, a, trzeciego. Tutaj zapisy, jak Państwo widzicie, już nie ma gimnazjów, bo klasy trzecie od pierwszego września dwa tysiące dziewiętnastego roku klasy trzecie już skończyły. W związku z tym pozostają tylko szkoły podstawowe, w naszym przypadku specjalne, ośmioletnie, oraz mamy sieć szkół, w której występują również licea ogólnokształcące, e, z klasami trzyletniego liceum ogólnokształcącego, które zakończą edukację w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim. Dla techników zapis jest właśnie taki, jak przed chwilą też poprawialiśmy, z klasami czteroletniego technikum, które zakończą edukację w roku szkolnym dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy. E, I to są te najważniejsze, e, zmiany, do których jesteśmy, jesteśmy zobligowani.
Światowej sławy cynik, współtwórca scenariusza do kultowego filmu Rejs, swoją sławę zyskał dzięki nietuzinkowym scenariuszom teatralnym. Janusz Głowacki, bo o nim mowa, był gościem Kutna w Miejskiej i Powiatowej Bibliotece Publicznej.
W Miejskiej i Powiatowej Bibliotece Publicznej w Kutnie odbyło się spotkanie ze światowej sławy prozaikiem, dramaturgiem, scenarzystą Januszem Głowackim. Gospodarzem spotkania był aktor pochodzący z Kielc, Krystian Nehrebecki.
Psychodrama, tak, bo to wszystko było z tego pnia, a potem powstała sztuka, Kopciuch, a potem ten Kopciuch został zaprezentowany w Londynie, a to był trzynastego, to było w przeddzień trzynastego grudnia roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego, a potem szesnastego.
szesnastego była premiera, trzynastego był stan wojenny, także to rzeczywiście był powód mojej emigracji, bo ja, mnie po prostu zaproszono na premierę sztuki Kopciuch do Royal Court, to jest jeden z najlepszych teatrów w Londynie. To reżyserował zresztą taki Danny Boyle,
Pan Janusz opowiadał o historii swoich dzieł, a także o wydarzeniach w swoim życiu.
bo ja miałem proces o nudyzm w tym.
No, w Pucku.
W, cha- w chałupach się rozebrałem, byliśmy, opalaliśmy się do naga, później mieliśmy właśnie proces w Pucku.
Ale w Pucku siedziałeś, przepraszam.
Tak. I ja tam strasznie się przyjechał, przyjechał mój kolega Marek Piwowski z, z kamerami i się strasznie przejęli ci, którzy prowadzili to śledztwo i oskarżali, i spytali się mnie, co oskarżony chciałby powiedzieć w ostatnim słowie. Więc ja powiedziałem, chciałem prosić kolegium o darowanie mi życia. I to ich strasznie zdenerwowało.
Usłyszeliśmy z ust pana Głowackiego wiele zabawnych historii.
Wtedy był taki minister kinematografii, który był zawsze zdziwiony. On miał zawsze zdziwioną minę taką. Mówił na przykład, kupiliśmy dwie nowe kamery filmowe.
Z takim absolutnym osłupieniem. Poszliśmy do ministra tego właśnie i powiedzieliśmy, że film ma tylko trzy kopie, a normalnie się robiło tam czterdzieści, pięćdziesiąt. No, że może że już to tak migało na ekranie, jak te filmy braci Lumière, mniej więcej takie te. I powiedzieliśmy, to może, o, że może by zrobić więcej kopii.
I braci Marx.
Na co on powiedział, nie ma sensu, bo film nie ma reklamy. Na co powiedzieliśmy, to może zróbcie reklamę. Oni powiedzieli, nie ma sensu, bo są tylko trzy kopie. To będziemy reklamować. Także
Mieliśmy okazję porozmawiać chwilę z artystą.
było po prostu bardzo ciekawie, fajnie. Przyszły osoby, które wiedzą, co ja napisałem i wyglądało na to, że im się podoba i to jest bardzo przyjemne. I się cieszę. No, to jest moja pierwsza wizyta w Kutnie. Na pewno pani mnie będzie zapraszać częściej. No, wszystkiego najlepszego wszystkim mieszkańcom Kutna. Trzymajcie się ze mną i beze mnie.
Robotnicza Spółdzielnia Mieszkaniowa Pionier w Kutnie przygotowuje się do kolejnej dużej inwestycji. Podpiwniczony, pięciokondygnacyjny budynek wielorodzinny stanie na Łąkoszynie.
Na Łąkoszynie stanie kolejny blok Robotniczej Spółdzielni Mieszkaniowej Pionier. Tym razem projektowany budynek będzie stanowić uzupełnienie istniejącego zespołu budynków mieszkalnych wielorodzinnych osiedla Bukowa i osiedla Łąkoszyn.
Budynek będzie tak ustawiony, on będzie prostopadle ustawiony do ulicy Armii Krajowej, tak aby najkorzystniej był ustawiony balkon od strony tej południowo-zachodniej. Oczywiście cała infrastruktura ta zewnętrzna, sieciowa, parkingi, jedno miejsce postojowe dla każdego lokalu mieszkalnego.
W dwuklatkowym budynku ma znaleźć się dwadzieścia pięć mieszkań o łącznej powierzchni około tysiąca dwustu osiemdziesięciu metrów kwadratowych.
W pierwszej klatce po dwa lokale mieszkalne, sześćdziesiąt sześćdziesiąt trzy metry, w drugiej klatce po trzy lokale mieszkalne, od trzydziestu siedmiu do pięćdziesięciu dwóch metrów kwadratowych.
Projekt przewiduje również lokalizację zieleni rekreacyjnej oraz dekoracyjnej i izolacyjnej wzdłuż ulicy Wewnętrznej. W sumie projektuje się zasadzenie minimum około piętnastu krzewów i drzew liściastych i iglastych.
Jeśli chodzi o plac zabaw, to będzie przeniesione na nowe miejsce, tam gdzie jest w planie przestrzennego zagospodarowania teren zielony, to będzie plac zabaw, siłownia zewnętrzna i w przyszłości, w następnym roku mamy deklarację od pana prezydenta, że wybuduje boisko wielofunkcyjne. Tak żeby cały kompleks taki sportowo-rekreacyjny łącznie z placem zabaw na osiedlu Łąkoszyn.
Spółdzielnia budowę planuje rozpocząć na wiosnę, a zakończyć w dwa tysiące osiemnastym roku.
Zainteresowanie bardzo duże jest w tej chwili. W lutym będziemy podpisywać umowy wstępne na budowę. Troszeczkę prace projektowe się przedłużyły, dlatego że Chcemy pozyskać dodatkowy teren między istniejącym placem zabaw a ulicą Armii Krajowej, wtedy nam poprawi się infrastruktura drogowa. Czy uzyskamy, trudno powiedzieć w tej chwili, jest złożone pismo do Urzędu Miasta w tej sprawie.
W całej Polsce ruszyła kampania pod nazwą Melanż – Oczekiwania kontra rzeczywistość. Jest to projekt, który ma zwrócić uwagę młodzieży na negatywne skutki korzystania z używek oraz uświadomić im zagrożenia wynikające z uzależnienia.
Ogólnopolska kampania Melanż to projekt Głównego Inspektoratu Sanitarnego, który ma zwrócić uwagę młodzieży na negatywne skutki korzystania z używek.
Ruszyła kampania Melanż, oczekiwania kontra rzeczywistość. Dlatego też my jako Powiatowa Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna postanowiliśmy rozpropagować tą kampanię tu na terenie miasta Kutna i powiatu kutnowskiego.
Celem projektu jest uświadomienie młodzieży zagrożeń wynikających z uzależnienia od różnych substancji, pokazanie negatywnych skutków korzystania z używek oraz promocja zdrowego stylu życia.
Będziemy propagować te spoty podczas naszych pogadanek w szkołach, czy rozmów, czy spotkań z nauczycielami, bo warto zobaczyć i warto, żeby młodzież zobaczyła, jak wygląda po zażyciu pewnych substancji szkodliwych dla zdrowia.
W ramach projektu powstała również strona internetowa, której głównym elementem jest quiz. Kampania będzie emitowana głównie w internecie za pośrednictwem mediów popularnych wśród młodzieży, między innymi na YouTube.
I w wyniku tych ankiet właśnie, proszę Państwa, badania pokazały, że bardzo istotne jest prowadzenie działań edukacyjnych w tym zakresie wśród młodzieży. I jeżeli można tylko po skrócie powiedzieć na te najważniejsze wyniki badań przeprowadzone na potrzeby kampanii, okazały, okazuje się, że alkohol piło dziewięćdziesiąt procent respondentów. sześćdziesiąt pięć procent nastolatek paliło pierwszy raz w życiu papierosy. Jedna trzecia polskich nastolatek paliła przynajmniej raz w życiu marihuanę i inne substancje psychoaktywne. Dziewięć, jedna trzecia Polaków. Natomiast cztery procent nastolatek próbowało przynajmniej raz w życiu ekstazy, inne substancje podobne.
Kampania jest adresowana także do rodziców, opiekunów i pedagogów, dla których przygotowano serię artykułów pomagających między innymi zrozumieć, jak rozmawiać z nastolatkami o używkach oraz jak rozpoznać pierwsze oznaki uzależnienia.
Polecam to także nauczycielom i uczniom, jak potrzebują dowiedzieć się, wyedukować na temat tych substancji uzależniających, tych używek wszelkiego rodzaju i jak one wpływają na zdrowie, jak bardzo szkodliwe są dla zdrowia. Ponadto, proszę Państwa, również tutaj można zorientować się, jeżeli na przykład młodzież chce z kimś pogadać, skonsultować się, ma jakieś problemy, podane są numery telefonów, podane są na przykład w Łodzi, bo mogę tu zaprezentować różne poradnie leczenia uzależnień od, od substancji psychoaktywnych, również tam wszystko jest wyeksponowane.
Kampania potrwa do końca marca dwa tysiące siedemnastego roku.
Na dziś to wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Ja się z Państwem żegnam. Zapraszam jeszcze na prognozę pogody, a na nowe wiadomości dnia zapraszam już jutro o tej samej porze. Do zobaczenia.
W nocy pochmurno, temperatura minus dziesięć stopni w całym regionie. Ciśnienie wyniesie tysiąc dwadzieścia dwa hektopaskale. Dzień przeważnie słonecznie, temperatura minus trzy stopnie w całym regionie. Ciśnienie wyniesie tysiąc dwadzieścia jeden hektopaskali. W nocy zachmurzenie małe, temperatura minus jedenaście stopni w całym regionie. Ciśnienie wyniesie tysiąc dwadzieścia dwa hektopaskale.